Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale z tą przepiękną dziurą w dachu. E, znajduję się po raz drugi za kierownicą najnowszego Nissana Qashqai, z tym, że e, pretekstem e, do tego testu jest e, przede wszystkim układ napędowy, a właściwie to rozwiązanie w tym układzie napędowym, ale o tym e, za chwilę. Oczywiście, co może już nieco widać, mamy w środku przepiękną tapicerkę, ale to postaram się Wam na szybko zaprezentować, bo jest o czym mówić. To naprawdę ciekawy samochód. Zapraszam. Oczywiście ja Qashqai'a już Wam raz prezentowałem i o dziwo był to bardzo podobny egzemplarz do tego, co stoi przede mną, ale nie taki sam, ponieważ co prawda malowanie nadwozia było takie samo, ale była to inna wersja wyposażenia, co możemy poznać w pierwszej linii po felgach, bo tutaj mamy o cal felgi mniejsze, dziewiętnastocalowe, ale o wersji wyposażenia nieco później. Coś, co chciałbym Wam zaprezentować, takie cechy charakterystyczne de facto Qashqai'a. Pokażę Wam bagażnik. Może nie cechy charakterystyczne, ale elementy, na które warto zwrócić uwagę. Po pierwsze, Qashqai ma podwójną podłogę w bagażniku. Tu pod spodem mamy drugie dno i ten bagażnik jest taki dwuczęściowy, jak widać. Bagażnik zamykany i otwierany w tym przypadku elektrycznie. Mamy osobne zamknięcie i bagażnika, i całego samochodu, ale możemy też zamknąć tylko sam bagażnik. Tylne drzwi otwierane niesamowicie szeroko, bo praktycznie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Zobaczcie, bardzo praktyczne rozwiązanie. Ile jest miejsca z tyłu? No fotel jest oczywiście ustawiony pod moje wymiary. Ja mam metr osiemdziesiąt sześć. Mieszczę się, na stopy mam sporo miejsca, na kolana powiedzmy przyzwoicie, nad głową również przyzwoicie, pomimo tego, że mamy ów wspomnianą dziurę w dachu. E, przeszklony dach tak naprawdę, on nie jest ani uchylany, ani otwierany. E, w tym egzemplarzu warto zwrócić uwagę na fantastyczną, naprawdę fantastyczną pod względem estetycznym kompozycję wnętrza, bo to jest połączenie bieli e, z czernią. Natomiast powiedziałem, że pretekstem do testu tego egzemplarza jest przede wszystkim rozwiązanie w układzie napędowym.
Ponieważ jest to Qashqai z napędem na cztery koła, co e, zdradza nam e, ten kontroler, selektor e, na konsoli centralnej, dzięki któremu możemy sobie wybrać tryby jazdy. Trybów jest kilka: tryb sport, tryb standardowy, w którym tak naprawdę będziemy spędzać, myślę, najwięcej czasu. Tryb na śnieg, tryb powiedzmy coś do jazdy w terenie, ale umówmy się, kto będzie jeździł Qashqaiem w terenie. I tryb Eco, z którego tak naprawdę nie polecam korzystać, bo samochód nie jedzie. Oj, bardzo nie jedzie. Poza tym odpalę na chwilę samochód, żeby Wam to pokazać. Oczywiście przed oczami ja mam w pełni cyfrowe zegary, ale bardzo czytelne, klarowne, powiedzmy łatwe pod względem czytelności i nośności informacyjnej, bo nośność informacyjna tych zegarów jest fantastyczna. Pojawiła się nowa grafika rozkładu momentu obrotowego a propos tego napędu na cztery koła, ale o tym opowiem Wam w czasie jazdy. Powiedziałem, że nie jest to taki sam Qashqai, jaki był u mnie kilka miesięcy temu. Wtedy to była tak naprawdę najbogatsza wersja Qashqaia Tekna Plus, która kosztowała ponad sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast ten egzemplarz dobitnie pokazał mi, jak zmienia się rynek, czy jak zmienił się rynek przede wszystkim pod względem cenowym i o ile samochody obecnie podrożały, ponieważ to, co ja mam tutaj, to jest półeczka niżej, to jest Qashqai w wersji Tekna, swoją drogą w opcji wyposażenia najbardziej optymalnej moim zdaniem. Oczywiście jest to wersja doposażona pod korek, co w Nissanie oznacza, że są tutaj wrzucone tak naprawdę dwie opcje. Ów malowanie, które widzieliście na zewnątrz, malowanie dwukolorowe z perłowym lakierem, czerwonym Fuji, jak dobrze, dobrze pamiętam. Oraz mamy tutaj jeszcze za trzy tysiące złotych audio Bose, które gra naprawdę przyzwoicie. I taki Qashqai, przypominam, gorzej wyposażony niż to, co było u mnie w październiku, kosztuje ponad sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, czyli jest to upgrade cenowy około dziesięć tysięcy złotych.
Takie mamy czasy niestety. Natomiast w Nissanie te wersje wyposażenia są skalibrowane na gotowo, czyli każda wersja posiada bardzo bogaty standard i możemy sobie dorzucić do tej wersji tak naprawdę niewiele elementów. W tym przypadku Tekna, tak jak wspomniałem, tak naprawdę z dwoma dodatkami. Natomiast dlaczego powiedziałem i dlaczego mówię, że Tekna to najbardziej optymalna, moim zdaniem, wersja wyposażenia, jeśli ktoś myśli o Qashqaiu naprawdę dobrze już wyposażonym? Ponieważ to, co tutaj widać, tak naprawdę to jest standard. A standardem w tym samochodzie mamy przeszklenie dachu, które Wam pokazałem. Mamy też między innymi e, trójstopniowo podgrzewane e, fotele, mamy podgrzewaną kierownicę, mamy multimedia e, z bezprzewodowym w moim przypadku Apple CarPlay. Natomiast interesująca przypadłość, oczywiście Apple CarPlay działa, ale za każdym razem, kiedy próbuję wykonać połączenie albo kiedy próbuję odebrać połączenie, to niestety on zrywa połączenie i trzeba na nowo parować jakby telefon, więc interesująca przypadłość. Oczywiście multimedia całkiem rozbudowane z nawigacją i tak dalej. Mamy cyfrowy kokpit, to co Wam pokazałem. Jest również wyświetlacz head-up. Nie wspominam o takich rzeczach jak szyby w prądzie, elektrycznie sterowane lusterka, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja. Mamy bezprzewodową ładowarkę, mamy kamery trzysta sześćdziesiąt, zobaczcie. Swoją drogą całkiem czytelne, muszę przyznać. Mamy również między innymi system ProPilot z adaptacyjnym, tak naprawdę półaktywnym tempomatem, ponieważ system czy samochód sczytuje nam oczywiście znaki drogowe i oprócz tego, że tempomat dostosowuje nam prędkość naszego samochodu do auta, które jedzie przed nami, to również samochód nas się pyta, czy chcemy się dostosować do ograniczenia prędkości, które zauważyła kamera. Co prawda czasami auto się gubi i pokazuje nam ograniczenie, które nas na przykład nie dotyczy, ale to miłe, to całkiem przyjemna opcja. Poza tym, jeśli chodzi o prowadzenie, bo tak naprawdę ProPilot to jest nie tylko adaptacyjny tempomat, ale też utrzymywanie samochodu w pasach ruchu, to prowadzenie jest przyjemne, natomiast czasami mam takie wrażenie, jakbym się musiał troszkę z samochodem siłować, ponieważ auto nie trzyma idealnie środka między pasami. Ale powiedzmy, to jest efekt mojego drobnego czepialstwa. Więc de facto wersja Tekna, oczywiście nie wspomniałem o różnych innych systemach bezpieczeństwa, natomiast jest tego tutaj dużo, sporo i to wszystko mamy już w standardzie. Jeśli chodzi natomiast o układ napędowy, słuchajcie, mam tutaj to samo, co miałem w październiku, kiedy jeździłem nowym Qashqaiem po raz pierwszy, a mianowicie w ogóle gama jednostek napędowych w Qashqaiu no nie jest specjalnie rozbudowana, ponieważ możemy wybrać wszystkie silniki pod warunkiem, że będzie to czterocylindrowy silnik benzynowy jeden trzy. W Nissanie on jest oznaczony jako D I G Turbo, a w rzeczywistości to jest ten sam silnik, który znamy z koncernu Renault, Mercedesa. I właśnie on też jest w Nissanie. Są dwie wersje mocowe, sto czterdzieści koni i sto pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Ja mam tą mocniejszą wersję. Oczywiście to jest miękka hybryda, co skutkuje tym, że auto bardzo przyjemnie nam rusza spod świateł, bo tą dynamikę mamy dostępną od samego dołu i w ogóle dynamika w tym samochodzie jest naprawdę przyzwoita. Co innego, jeśli chodzi o zużycie paliwa, bo spodziewałem się, że jednak to zużycie paliwa będzie tutaj nieco mniejsze, natomiast mm, muszę przyznać, że tak, średnio Qashqai zużywał mi podczas tego testu osiem litrów, natomiast w mieście jest to bliżej dziewięciu litrów. Można się spodziewać, że będzie to mniej, natomiast mamy tutaj, tak jak wspomniałem, też napęd na cztery koła. Oczywiście jest to napęd na cztery koła sterowany elektronicznie, więc moment obrotowy jest odprowadzany od przedniej osi do osi tylnej. I umówmy się, to jest napęd, który ma nam pomóc przede wszystkim, kiedy mamy ciężkie warunki na drodze, kiedy jezdnia jest mokra, kiedy leży na niej śnieg, albo kiedy chcemy na przykład dynamicznie ruszyć spod świateł i wtedy ta trakcja jest zdecydowanie lepsza. Więc e, jeśli samochód ma w ofercie wersję z napędem na cztery koła, to ja zawsze będę rekomendował, że tą wersję z napędem cztery W D warto wziąć. E, to jest wszystko połączone ze skrzynią automatyczną Xtronic. W rzeczywistości to jest skrzynia bezstopniowa, natomiast ona symuluje nam biegi, ona ma zaprogramowane biegi. Muszę przyznać, że działa to całkiem interesująco, ponieważ rzeczywiście można się pomylić i widać, zwłaszcza po obrotomierzu, jakby samochód zmieniał biegi. Chociaż tak jak wspomniałem, to jest tak naprawdę skrzynia bezstopniowa.
E, efekt jest taki, że ja już to mówiłem w przypadku pierwszego testu Qashqai'a, ja tą trzecią generację modelu japońskiego producenta cenię bardzo wysoko i bardzo ją lubię. Bardzo lubię tym samochodem jeździć, lubię w nim spędzać czas, ponieważ to jest naprawdę udana i na wielu płaszczyznach dopracowana konstrukcja. W środku samochód jest przyjemnie spasowany, przyjemnie wykonany. Widać, że auto jest w wielu drobiazgach tak naprawdę dopracowane, chociażby biorąc pod uwagę e, tą klapę bagażnika, gdzie możemy sobie osobno zamknąć elektrycznie samą klapę. E, możemy ją też zamknąć za pośrednictwem ruchu stopą pod zderzakiem, to tak na marginesie. Albo możemy też tą klapę zamknąć całkowicie razem też z całym samochodem. Natomiast ja miałem od samego początku i mam nadal bardzo duże wymagania względem Qashqai'a. E, I powiem szczerze, że jak wspomniałem przed chwilą, że samochód pod wieloma względami jest konstrukcją udaną, może być konstrukcją świetnie wyposażoną, samochodem bardzo przyjemnym, tak też uważam, że na wielu płaszczyznach to auto no, mogłoby zostać bardziej przez producenta dopieszczone. O co mi chodzi? E, na przykład mówiłem o tym Apple CarPlay, które bardzo lubi zrywać połączenie. E, oprócz tego na przykład e, mamy tutaj do czynienia, jak wspomniałem, z miękką hybrydą, co oznacza, że tak naprawdę system start-stop powinien tutaj działać absolutnie niezauważalnie, a tak nie jest, ponieważ e, słychać ewidentnie, kiedy silnik się uruchamia, kiedy się gasi, e, czasami potrafi nawet lekko zatelepać samochodem, co w miękkiej hybrydzie generalnie miękka hybryda powinna nam tak naprawdę ten efekt zniwelować, ale tak nie jest. Oprócz tego, nie wiem dlaczego skrzynia ma taką dziwną manierę, ale kiedy jadę teraz płynnie, jest wszystko w porządku, ale bardzo często zdarza mi się, że odpuszczę nogę z pedału gazu i samochodem zaczyna telepać. Nie wiem, czego to jest efekt, czy skrzynia ma jakiś problem, czy jakieś oprogramowanie tej skrzyni ma, czy po prostu oprogramowanie tej skrzyni ma jakiś problem, natomiast to się dosyć często powtarza. Samochód ma w pełni LEDowe oświetlenie, ma, ma również LEDowe reflektory główne i mijania, i drogowe. E, ma ambientowe podświetlenie z przodu, ono jest na boczkach drzwiowych, jest również na konsoli centralnej, okala tutaj tak naprawdę tą sekcję, gdzie jest wybierak skrzyni automatycznej i selektor trybów jazdy. Miło by było, gdyby to podświetlenie ambiente było również obecne z tyłu, ale go nie ma. Natomiast a propos, na, a propos podświetlenia ledowego, czy ogólnie oświetlenia ledowego, przyjemne jest to, że światła zewnętrzne są w technologii L E D, bo to oznacza, że auto no, jest oczywiście nowoczesne, natomiast w środku oświetlenie jest zwykłe. Podświetlenie tablicy rejestracyjnej również jest zwykłe. Ja wiem, że ja się w tym momencie czepiam, ale to są detale, na które w przypadku samochodu, umówmy się, za takie pieniądze, który, jak powiedziałem, podrożał na przestrzeni tego czasu, myślę, że można by było śmiało wymagać. E, co oprócz tego, oprócz tego jeździ mi się tym samochodem bardzo przyjemnie. E, przyjemnie mi się z nim, w nim spędza czas i tak naprawdę biorąc pod uwagę tą cenę, o której wspomniałem, to mimo wszystko, mimo tego, że Qashqai e, podrożał, oczywiście tak naprawdę jak wszystko na rynku, to nadal uważam, że jest to samochód w dosyć korzystnych pieniądzach. Mówię dosyć, ponieważ konkurencja w, typu, w typie konkurencji niemieckiej na przykład potrafi być droższa. E, często ceny potrafią przekraczać dwieście tysięcy złotych. Nie wiem, ile aktualnie kosztuje najbogatszy Qashqai w odmianie Tekna Plus, natomiast moim zdaniem w wersji Tekna Plus nie wiem, czy trzeba ją tak naprawdę zamawiać, czy jest konieczność, bo ona w wyposażeniu dorzuci niewiele, a będzie nam tylko podbijać cenę do góry. Tak jest przynajmniej moje zdanie. Więc e, wydaje mi się, że to jest najbardziej optymalny wariant. Jeszcze z tym napędem na cztery koła, bardzo przyjemnie. Samochód, który zdecydowanie mógłby być bardziej dopracowany, ale jako taki, jako komplet, to co dostajemy, jest samochodem zdecydowanie udanym i bardzo wysoko go cenię. Nie mogę go ocenić najwyżej jak tylko mogę, bo tak jak wspomniałem, jest to auto, które z pewnością mogłoby być jeszcze lepsze, mogłoby być jeszcze bardziej dopracowane pod względem detali. I tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu umieszczę w opisie do tego filmu. Jak zwykle będzie też tam zamieszczona sesja zdjęciowa tego samochodu.
I z pokładu tego jakże pięknego wnętrza, bo nie wspomniałem, wersja Tekna również bez dopłaty ma właśnie takie wnętrze. Oprócz tego może być wnętrze w pełni całe czarne, ale takie wnętrze czarno-białe jest dostępne bez dopłaty i to jest kompozycja naprawdę estetycznie wyglądająca znakomicie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam do kolejnych materiałów, kolejnych testów, zachęcam do subskrybowania, do zostawiania łapek w górę, a póki co żegnam się z Wami, do zobaczenia następnym razem. Hej!